W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, 29 września tradycyjnie, zgodnie z tradycyjnym kalendarzem liturgicznym, nawet jeżeli przypada w niedzielę, stanowi święto świętego Michała Archanioła. To też zastanówmy się dzisiaj, jakie dla nas znaczenie ma kult tego świętego patrona. Co wyraża? Po każdej mszy świętej w naszym Kościele modlimy się słowami: Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Właściwie w oryginale broń nas w walce. Sancte Michael Archangele defende nos in proelio. Broń czy wspomagaj, chodzi w każdym razie o to, żeby święty Michał Archanioł spieszył nam z pomocą w naszych zmaganiach, w walce, którą prowadzimy. Bo Kościół jest Kościołem walczącym. Ecclesia militans. To nie jest tylko Kościół pielgrzymujący. Nie wołamy: Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w drodze, lecz wspomagaj nas w walce. O jaką walkę chodzi? Dwojako rozumianą. Przede wszystkim o walkę wewnętrzną, którą toczymy z grzechem, z pokusami, z naszymi słabościami. Ciągle musimy się przezwyciężać. Ale też i o walkę zewnętrzną, z wrogami Kościoła, z mocami ciemności. Jesteśmy do tego powołani. Ostatnio przyzwyczailiśmy się do takiej zakłamanej wizji Kościoła jako wspólnoty pacyfistycznej. Katolik to ktoś taki, kto schodzi z drogi, kto nie zaprotestuje, nie sprzeciwi się niczemu, chowa głowę w piasek, sam się chowa po kątach. Nic bardziej fałszywego od takiego obrazu Kościoła. Kościół jest kościołem walczącym.
I to Pan Jezus zapowiada na kartach Ewangelii. Na ogół znamy w związku z mieczem ten cytat, kiedy Pan Jezus mówi do Piotra: schowaj miecz do pochwy. Owszem, ale to było przed najważniejszą w dziejach świata walką, którą Pan Jezus miał stoczyć na krzyżu. Tam stoczył walkę i pokonał. Śmierć, piekło, szatana, moce ciemności zwyciężył na krzyżu. I po to, żeby nie udaremnili uczniowie tej właśnie walki, którą miał stoczyć, mówi: schowaj miecz do pochwy. Ale wcześniej Chrystus Pan zapowiada swoim uczniom czas walki, kiedy odejdzie. Od chwili odejścia Chrystusa, kiedy powstaje Kościół, Kościół ma być kościołem walczącym. I Pan Jezus mówi tak. Cytuję z Pisma Świętego. I rzekł do nich: czy brak wam było czego, kiedy was posyłałem bez trzosa, bez torby i bez sandałów? Oni odpowiedzieli: niczego. Lecz teraz, mówił dalej, kto ma trzos, niech go weźmie, tak samo torbę. A kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. Albowiem powiadam wam, to, co jest napisane, musi się spełnić na mnie. Zaliczony został do złoczyńców. To bowiem, co się do mnie odnosi, dochodzi kresu. Oni rzekli: Panie, tu są dwa miecze. Odpowiedział im: wystarczy. Kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. Oczywiście miecz oznacza walkę. I to doskonale było rozumiane w ciągu wieków w Kościele. Dzisiaj każą nam się wstydzić wypraw krzyżowych i za nie przepraszać. Co za bzdura! Albo nie dajmy sobie wmówić takich głupot, że wyprawy krzyżowe były po to, by nawracać kogokolwiek mieczem. Nie po to były. Nikogo mieczem nie nawracano. Chodziło o obronę. Zauważmy, że to muzułmanie wtargnęli na ziemię stanowiące kolebkę i samo serce chrześcijaństwa. Przecież chodziło o ziemię świętą, Syrię, Egipt, skąd wywodzili się pierwsi święci biskupi, ojcowie i doktorowie Kościoła. To była metropolia, to było serce chrześcijaństwa, do którego wtargnęli bisurmani I jęli prześladować i mordować chrześcijan. To też w obronie chrześcijan tamtejszych, a także dla bezpieczeństwa pielgrzymujących do grobu świętego powołane były wyprawy krzyżowe. Do pierwszej krucjaty w płomiennej mowie wezwał Ojciec Święty, namiestnik Chrystusa. A wychwalał krucjaty, sławił je. W bardzo podniosłych słowach nie kto inny jak sam święty Bernard z Clairvaux, który zapowiada wiekuistą nagrodę każdemu, kto w takiej szlachetnej, sprawiedliwej walce odda swoje życie. Nam nie przychodzi walczyć z mieczem w ręku. Nie do tego my jesteśmy powołani. Chociaż i we współczesnym świecie i w takim tradycyjnym, dosłownym rozumieniu krucjaty by się nieraz przydały dla obrony prześladowanych chrześcijan. Ale my mamy toczyć inną walkę, nie z mieczem w ręku. Walkę na argumenty, słowa, wybory życiowe, postawy, świadectwa, ale to jest naszym świętym obowiązkiem. Nie wolno nam chować się po kątach, chować głowy w piasek, ustępować ciągle, przemilczać. Nie, nie wolno nam się godzić na to, że nasi bracia są prześladowani gdziekolwiek na świecie, że niewinne życie ludzkie jest niszczone, że morduje się dzieci albo osoby starsze. Nie wolno nam się godzić też z tym, że demoralizuje się dzieci już w przedszkolu, na naszych oczach, że z błotem się miesza Kościół Święty, naszą Matkę, że szydzi się z tego, co dla nas jest święte. Nie, nie wolno nam się z tym pogodzić. Naszym zadaniem zgodnie z tym orędziem, które Pan Jezus zostawił, jest sprzedać płaszcz i kupić miecz, czyli zrezygnować ze swojej wygody nawet, ze swojego pewnego ciepełka, sprzedać płaszcz, a kupić miecz, to znaczy podjąć walkę w obronie słusznej sprawy, w obronie naszych wartości. Podjąć walkę i nie spocząć, póki nie zwyciężymy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.